Dzień dobry, Anna Więckiewicz, zapraszam na serwis informacyjny. W dzisiejszym wydaniu między innymi relacja z imprezy S T G Fresh, zawody rowerkowe, czterdziestolecie rodzinnego ogrodu działkowego Radość. Na przełomie czternastego i szesnastego września ośmiu artystów graffiti street art z całej Polski wspólnie tworzyło mural przy parku Nowe Oblicze. Jego motywem przewodnim było hasło przyświecające młodzieżowej imprezie S T G Fresh: Puść telefon, złap zajawkę. A na zorganizowanych w sobotni wieczór koncertach licznie bawiła się starogardzka młodzież.
Najchętniej spędzamy czas na skateparku, jeżdżąc na hulajnogach i poprawiając swoje umiejętności i spędzamy aktywnie czas. Y, Jest bardzo fajnie, jest dużo atrakcji i dużo, dużo się dzieje, dużo osób jest, dużo, dużo ruchu y, fizycznego jest. Puść telefon, złap zajawkę!
Zachęcam, żeby jeździć na rowerze, na hulajnodze, na deskorolkach. Kto nie umie, to może sobie też pobiegać, jest obok plac. I lepiej nie siedzieć w telefonie, bo warto jeździć na skatepark.
Dwa, raz, dwa, trzy, ponad to, o, o, będziemy razem ponad to, o, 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 i głośno wiem, że jeszcze będzie pięknie. Przegonimy mrok, przegonimy całe zło, o, o, o. No widzę, że w Starogardzie już jest pięknie, jak się bawicie? To zupełnie nowy rozdział.
szesnastego września na Stadionie Miejskim odbyły się zawody rowerkowe dla dzieci zorganizowane przez Dziennik Bałtycki. W sportowej przygodzie wzięły udział dziesiątki małych zawodników, których powitał prezydent miasta Janusz Stankowiak. Dzieci mogły skorzystać również ze strefy rekreacyjnej, a także usiąść za kierownicą ambulansu, radiowozu i motocykla. Rodzinne ogrody działkowe Radość świętowały w weekend czterdziestolecie istnienia. Nie zabrakło wyróżnień dla najbardziej zasłużonych, a także najstarszych działkowców. Wspólnie z nimi świętował prezydent miasta Janusz Stankowiak, który został uhonorowany brązową odznaką zasłużonego działkowca za wsparcie, na jakie zawsze mogą liczyć starogardzkie ogrody działkowe. W drugiej części serwisu relacja z osiemdziesiątej czwartej rocznicy agresji wojsk sowieckich na Polskę, trzydziestolecie Starogardzkiego Centrum Zdrowia Psychicznego i Leczenia Uzależnień. Na cmentarzu przy ulicy drugiego Pułku Szwoleżerów Rokitniańskich siedemnastego września upamiętniliśmy osiemdziesiątą czwartą rocznicę agresji wojsk sowieckich na Polskę. Delegacje władz miasta, gminy i powiatu oraz najważniejszych instytucji złożyły wiązanki kwiatów przy zbiorowej mogile starogardzian ofiar drugiej wojny światowej.
Centrum Zdrowia Psychicznego i Leczenia Uzależnień w Starogardzie Gdańskim obchodziło w minionym tygodniu trzydziestolecie swojego istnienia. Starogard Gdański był jednym z pierwszych miast powiatowych, w których taka placówka powstała. Podczas uroczystej gali podsumowującej trzydzieści lat działalności prezydent miasta podziękował osobom zaangażowanym w powstanie placówki. Specjalne podziękowania skierował również do pracowników, którzy przez te wszystkie lata mieli kontakt z potrzebującymi specjalistycznej pomocy mieszkańcami miasta oraz powiatu. Polska Spółka Gazownictwa z oddziałem w Gdańsku przeprowadzi w dniach dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego października na terenie naszego miasta akcję przewodnienia gazu ziemnego. Jej celem jest wykrycie i usunięcie nieszczelności na gazowej sieci rozdzielczej i instalacjach wewnętrznych w budynkach. Więcej szczegółów na stronie internetowej Urzędu Miasta. Firma Strabag S P Z O, wykonawca przebudowy ulicy Osiedlowej, informuje, iż z dniem dwudziestego września wprowadza tymczasową organizację ruchu. Zamknięty będzie odcinek ulicy Osiedlowej od numeru pięć do Alei Wojska Polskiego. Dojazd będzie możliwy od ulicy Kolejowej. Zapowiedzi wydarzeń. Władze miasta, gminy i powiatu, Nadleśnictwo Starogard oraz proboszcz parafii Świętego Wojciecha w Starogardzie Gdańskim zapraszają dwudziestego czwartego września o godzinie trzynastej piętnaście na uroczystości związane z osiemdziesiątą czwartą rocznicą zbrodni niemieckiej w Lesie Szpęgawskim. Starogardzkie Centrum Kultury zaprasza na mały festiwal Ty i Ja w ramach dziewiętnastego Europejskiego Festiwalu Filmowego Integracja Ty i Ja. Wydarzenie łączy temat niepełnosprawności ze sztuką filmową. Festiwal odbędzie się dwudziestego drugiego września od godziny dziesiątej w sali Sokół. Wstęp na projekcję bezpłatny, szczegóły repertuaru na stronie S C K. Jesienne wietrzenie szafy w Starogardzkim Centrum Kultury stało się już tradycją. Odbędzie się trzydziestego września o godzinie dziesiątej do czternastej. Podczas akcji będzie można sprzedać, kupić i wymienić się dowolnym asortymentem. Rezerwacja stolików mailowo poprzez S C K lub telefonicznie. Stoisko płatne w kwocie ośmiu złotych. Informacje sportowe. szesnastego września piłkarze K P S rozegrali mecz z bydgoskim Zawiszą. Niestety przegraliśmy wynikiem zero do sześciu. Następny mecz dwudziestego trzeciego września z Winetą Wolin na Starogardzkiej Murawie. Z wielkim smutkiem i żalem przyjęliśmy wiadomość o nagłej śmierci naszej serdecznej koleżanki, wspaniałego pracownika Wydziału Informacji Społecznej Urzędu Miasta Magdaleny Urbanowicz. Rodzinie i najbliższym najszczersze wyrazy współczucia składają wszyscy współpracownicy. Magdalena Urbanowicz pracę w Urzędzie Miasta Starogard Gdański rozpoczęła w roku dwa tysiące dwudziestym. Realizowała zadania z zakresu sportu, przygotowywała projekty uchwał i zarządzeń. Była odpowiedzialna za dokumentację stypendiów oraz nagród sportowych. Współpracowała z Ośrodkiem Sportu i Rekreacji, a także klubami sportowymi. Koordynowała galę sportu. Wszystkie swoje obowiązki wykonywała rzetelnie i wyjątkowo skrupulatnie, zawsze z szerokim uśmiechem na twarzy. Gotowa nieść pomoc każdemu i w każdej sytuacji. Madziu, spoczywaj w pokoju.